Siemanko, witam w kolejnym pijanym rowerzyście. E, dzisiaj mamy e, święto Pączka, czyli tłusty czwartek. E, tak się w sumie zastanawiałem, czy... Nie, nie wiem, nigdy nie, nie czytałem, ale czy to jest tak typowo polskie, czy to jest wschodnioeuropejskie, czy to jest może międzynarodowe. Takie to szaleństwo na pączki, nie? Bo wiadomo, że nie tylko pączki, e, ale, ale tak ogólnie to pączki, nie? Ale no w sumie może, może dzisiaj będzie czas, to sobie doczytam. W każdym razie e, w tym tygodniu zażarło jeden odcinek. Był nagrany, to nie jest tak, że cały tydzień nic nie nagrywałem. Nie, bo jeden był nagrany. Raz za tydzień taki specyficzny, bo no bo nie jeżdżę raczej swoją standardową drogą tą co dzisiaj, żeby, mógł, żebym mógł nagrywać, więc no, nie nagrywam. A jak raz właśnie jechałem i nagrałem, to mi coś znowu się pierdykło i znowu nie wiem, czy kolejne słuchawki się psują, czy może jednak yy, teraz już gniazdo, bo tam, tam rzeczywiście to były słuchawki, bo po zmianie była poprawa, yy, ale może jednak jedno po drugim pierdzielnie. Yy, awarię gniazdka, gniazda słuchaw, yy, słuchawek już w telefonie miałem, więc jest yy, powiedzmy sytuacja już przerabiana kiedyś. Yy, nie wiem, czy wam mówiłem, jak wyglądała ta awaria. Było tak, że w Xperii Z e, gniazdo słuchawek, o ile nie było problem z dźwiękiem, samym odbiorem, to telefon przestał wykrywać to, czy się wyjmuje słuchawki, czy się wkłada. I przestał wykrywać w momencie, kiedy one były włożone. Więc cały czas on wykrywał, że są włożone. Standardowo, pewnie, pewnie gdyby ktoś tam modował, bawił się w przeróbki telefonów, to może by to ogarnął i mógłby to jakieś sobie tam coś wgrać, żeby to przełączać ręcznie. Natomiast ja nie byłem w stanie, więc jeżeli chciałem z kimś rozmawiać, to musiałem podłączyć słuchawki, bo, bo nic nie słyszałem. Właściwie nie, jak to było? E, Mikrofon nie był potrzebny, potrzebny był głośnik. Tak, czyli mnie, ja potrzebowałem słuchawki bez mikrofonu, o, przynajmniej. A jak z mikrofonem, no to też e, było spoko. E, także tak to wyglądało. E, a teraz, no teraz e, po prostu znowu się szumy pojawiły. No, jest oczywiście ten feler mm, taki, że to gniazdo jest w tym aktualnym moim telefonie bardzo czułe. Nie wiem, czy to jest kwestia całego, całej linii, czy może tylko mojego modelu, ale, ale właśnie minimalny ruch, tam nawet pół milimetra, taki mimowolny gdzieś tam otarcie sprawia, że, że się wypina ten mikrofon jakby. Wypina tak, że system go nie, już nie, nie łapie, a on wpięty jest.
No i właśnie się pojawiły szumy. No domyślam się, że może to być spowodowane właśnie tym wypięciem i wtedy mikrofon przeszedł na ten z telefonu, no i stąd te szumy. Bo słychać było. Sam, sam mój głos był w miarę, w miarę spoko, więc, więc spodziewałem się, że tak to wyglądało. No, że telefon mam w kieszeni, no to wiadomo. Dobra, nieważne, bo gadam o, o tym, czym nie trzeba. Eee, z growych rzeczy. Nagrana recenzja. Jest! Eee, to nie wiem, co to było. Na pewno nie gwizd. <laughs> Nie to, że nie umiem gwizdać, ale jakoś tak nie wiem, co to kurwa było. Eee, dobra, jednak <laughs> recenzja Dishonored. Mm, tak z dwadzieścia parę minut ma chyba, jeśli dobrze pamiętam. Może nawet po dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, coś w tych granicach. Więc, e, więc będzie długa. Nie, jaki Dishonored? Wolfensteina, Youngblood. Dishonored mi chodzi po głowie, no bo gram w niego, ale też aktualnie. E, jestem na siódmej misji, jeżeli się dobrze orientuję, misji jest dziesięć, e, więc e, no zapowiada się, że w tym tygodniu go skończę. E, poza tym co? E, e, zacząłem grać w malutką, malu, teraz malutką, e, bo jeżeli chodzi o wielkość, ale to jest tak naprawdę wielka gra. E, zacząłem grać e, tak w sumie trochę napędzony mm, premierą Dooma e, zbliżającą się i to nie tak, że jakoś e, bardzo gdzieś tam mi się chciało tego Dooma, tylko tak sobie patrzyłem, coś tam ogarniałem, tak trafiłem przy okazji i tak sobie sobie zainstalowałem, no i tak sobie zacząłem, a mianowicie Dooma dwójkę. E, jedynkę, e, jak tak sobie, jeżeli, na pewno nią grałem, jedynkę, e, nie wiedziałem, czy ją skończyłem, czy skończyłem wersję shareware, czy pełną, na pewno grałem i tak sobie pomyślałem, że no może nie, może zacznę trochę dalej. No i zacząłem od Dooma dwójki, którego na pewno nie grałem, na pewno nie skończyłem i który, kurczę, jest fajny, naprawdę fajny. E, oczywiście trzeba mieć dużą tolerancję na, na grafikę. E, jednak po pewnym czasie e, już tak to nie boli, bo, bo rozgrywka jest fajna, jest fajna i nie jest łatwo. To, to jest gra starego typu, czyli, czyli trzeba się postarać, czyli, czyli można zginąć, e, czyli trzeba korzystać z save'ów, wczytywać te save'y, jak nam nie pójdzie, jeżeli chcemy to skończyć rzeczywiście, no to także jest, jest, są emocje, jest fun. Może, może nawet to skończę. E, natomiast to nie jest gra typowo do recenzji, ale jak skończę, no to recenzja będzie. Zobaczymy, jak to się potoczy. Dobra, czyli mamy to, chwila przerwy. Właśnie widziałem e, wiewiórę. E, z takich innych rzeczy. Hmm.
Z takich doomowych jeszcze naprawdę rzeczy jest taka jedna mała wiadomość, mam nadzieję, że wszystko dojdzie do skutku. A mianowicie, jak wiecie, wystawiłem te rzeczy na O L X-ie, parę, parę gier i właściwie to nie wiem, czy wiecie, bo czy to nie było mówione właśnie w odcinku, który się wypierdzielił. Ale chyba nie, chyba to był wcześniejszy. W każdym razie wystawiłem trzy gry na O L X-ie i tą kierownicę, o której wspominałem. Eee, sprzedało się Red Dead Redemption? Ale nie, to mówiłem, bo to powiedziałem, że Doom sfinansowany. To było, dobra, to było. Mm. No i e, został ten e, Battlefield Inioch. E, zainteresowania raczej nie ma wielkiego. E, jeśli chodzi o maile, tam, e, znaczy wiadomości, bo wyświetleń tam trochę było, jakieś tam e, obserwacje, e, ale w międzyczasie gdzieś tam e, wklepałem sobie Doom w wyszukiwarkę O L X i pokazało mi, że w sumie ten Doom poprzedni to jest w takich cenach jak Battlefield. E, no i ugadałem, znalazłem gościa, który akurat też z Wrocławia chce wymienić Dooma. Nie napisał na co, ja zaproponowałem właśnie Battlefielda, on powiedział, że spoko. No i dzisiaj, jak dobrze pójdzie po robocie, jest ustawka na rynku e, na wymianę. Także uprawiam barter. E, I fajnie. Nie wiem, czy rzeczywiście będę grał go przed premierą, bo wiecie, czasami można się przesycić. E, nie pamiętam z czym, z czymś tak miałem, że zagrałem przed premierą i w sumie później ta gra kolejna już tak mocno nie, nie chwytała. E, słyszę to też w podcastach, że jak ktoś zagra w poprzednią część przed, przed następną w ramach oczekiwania, to już tak trochę się nasyci, więc jak przychodzi ta rzeczywiście wyczekiwana gra, to już takiej fajdy nie ma, więc ja tego Dooma, jeżeli rzeczywiście będę grał, to sobie może włączę tak tylko, ach, zobaczyć, z czym to się jadło. E, na pewno nie będę przechodził. E, albo ewentualnie zagram sobie e, po premierze, bo tam może być już trochę tych leveli. Nie wiem, czy pamiętacie, tam były levele tworzone przez społeczność. E, I może się okazać, że tam będą już fajne perełki. E, nie wiadomo też, jak będzie działał multi. Może być tak, że multi będzie nagle ożyje w starej części i będzie aktywny w nowej, więc będzie można sobie poskakać między multikami. Bo z tego co pamiętam, jest multi w Doomie Eternal. Także no, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Także, także tu są tematy doomowe. E, recenzja mówiona, Dishonored mówiony. Coś jeszcze? Chyba, chyba to wszystko z takich ciekawszych rzeczy. Aha! E, czasami zdarza się, że ktoś tam zapyta o muzykę. E, dlatego wspomnę, że aktualnie chyba dwa razy przeleciałem Przesłuchałem e, album e, Pocahontas Renaissance i kurde, jakie to jest dobre. Nie w całości, nie wszystkie kawałki może idealnie mi pasują, ale są niektóre naprawdę świetne. E, i co e, jakoś tak zauważyłem, nie zawsze to zauważam, może po prostu tego nie ma, dlatego, dlatego nie, nie zauważam, a teraz zauważyłem, czyli kawałki bez przekleństw się pojawiają. E, nie to, że są e, totalnie ugrzecznione i jakieś takie infantylne, czy, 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 czy coś takiego, no nie, a okazuje się, że można zrobić dorosły kawałek e, bez przekleństw. E, nie, nie, nie jest tak, że cała płyta jest bez przekleństw, nie, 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 ale zdarzają się kawałki nawet z tych pierwszych. E, polecam sprawdzić, e, bo Pocahontas naprawdę nagrał bardzo fajny album, to jest album z poprzedniego roku, dwa tysiące dziewiętnastego, jak nie słyszeliście, to jeżeli ktokolwiek słucha hip-hopu, rapu, to e, niech się zapozna z Pocahontas, jeżeli nie miał przyjemności. E, a poza tym e, nadal uważam, że z poprzedniego roku też Ostry, e, czyli Instrukcja obsługi świrów, też jest bardzo fajnym albumem, chyba z poprzedniego roku. Jak nie, to z dwa tysiące osiemnastego najpóźniej, ale, ale nie, no musi być dwa tysiące dziewiętnasty raczej. Dobra, e, także kończymy muzycznie, co się rzadko zdarza, e, a ja jadę dalej do sklepów po pączuchy. E, także jedzcie pączki, są zajebiste. A kurde, właśnie, pamiętacie, kiedyś mówiłem o pączkach z tofi? Kurwa, nie ma tych pączków! Kurwa, wycofali, nie przyjeżdżają, bo to nie była wrocławska firma, tylko dostarczała do Piotra i Pawła i chuj, nie przywożą tych pączków. Przywożą inne, a tych nie. Ach, skurwysyny. Dobra, trzymajcie się, nara.